Ja jadę pewną.
Hopki idealne, bandy fajne, takie bielutkie, gładkie, tylko trzeba uważać, bo może być ślisko. Idealne, gładziutkie bandy takie. Piękne widoczki. Trasa niebieska, idealna, widokowo. Prze- taka widoko widokowa, nie za trudna. Ja mam jedenaście, więc to jadę. Wiem, że to jest najgorzej. Tutaj trzeba uważać, żeby się nie zabić. Nie, jedź na platformę, nie, dziadzia, nie! Loko! Loko! Naprawdę piękne widokowo te trasy.
No?
Zapomniałam zrobić jednej rzeczy. Przepisać spadek.
Czyli wszystkie swoje lalki.
Nie mam lalek. Nie wiem, jakieś zeszyty, książki. O, hopa.
Dobra. Ju.
Jedziemy?
Którędy jedziemy?
Czekamy na mamę. No środkiem tym.
Na hopy. To trzeba się rozpędzić, żeby podjechać ostatnio. Cały czas duża prędkość.
Ale ja nie chcę skakać! E, koszmar.
Dawaj, jeszcze się rozpędź!
Nie chcę!
Ta niebieska. Tak, to jest niebieska. Ta niebieska to jest moja ulubiona, bo jest bardzo ciekawa przyrodnicza, ma piękne widoki w niektórych miejscach, a jednocześnie jest w miarę łatwa, chociaż ma różne zróżnicowane trasy. Trochę kamieniście, trochę nie. O, wysoko na tą bandę podjechałam. Tym razem zjadę niżej, bo to straszne. Już mój drugi przejazd, to właściwie trzeci na tej trasie.
No, ale to nie było nic.
Pójdź sobie do środka bardziej.
Okej.
Bardziej te barki szły, zeszły tak, wiesz, do wewnątrz.
Tak, i, i trajektorię.
To tak na logikę.
Trajektorię. Jeden tam kompletnie zwaliłem taki, że wjechałem do niego na wprost.
Tak, tak, to widać było.
Żmijka, uważaj! Dużo już trzeba uważać, można tu zobaczyć duże zwierząt, jeśli macie szczęście. Przed chwilą zobaczyłam niewielkiego węża, chyba ze krańca. Mogę minąć. Dla wszystkich polecam te trasy! Się boję tych band.
O, kurwa.
No tak!
Przejeżdżasz, wiesz, szybkością ekspresu.
Wiesz, jak one się boją?
Pendolino.
Nagrywasz?
Hania, chcesz?
Hania nagrywa, bo Hania chce, chce być influencerką i dużo zarabiać.
Ale, ale że ona nie jest na filmie, tylko wszyscy inni.
Aha.
No właśnie, kto będzie chciał taką influencerkę, to wiesz.
Jedziesz. Może będę, jak będę dorosła, no bo wtedy mogę się nagrywać, teraz jestem niepełnoletnia, nie mogę pokazywać twarzy. Woo!
Ja wjechałem.
Juhu! Brawo, dziadzia, pięknie skaczesz. Jak na sześćdziesiąt siedem lat. Pięknie skaczesz. O kurde. Po co ja się na to zgadzałam? Cholera jasna. A? Osobom niedoświadczonym tego nie polecam. Też jestem nie, niezbyt doświadczona, dlatego się boję. Eee? Jak coś, jak puścicie film to z tego, to się nie przysłuchujcie, co ja do siebie gadałam, okej?
Tylko nie wiem, czy YouTube nie zablokuje filmu.
Straszne trochę. Ale ja na, na kilku niechcący wyskoczyłam. Nie wiem, gdzie oni mnie prowadzą, czasy.
Po w lewo.
To ten... O Jezus. O nie. Znowu ta pomarańczowa. Uj. O nie. O nie, o nie, o nie. Strasznie tu się skacze. Cze. Czemu ja się na to zgadzałam? Oj, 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 oj. Aaaa! Oj. Oj, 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 oj. Ja już podwoziem zawracam, czemu mój rower do tego nie jest zbyt dobry. I nie polecam w S P D kach. Cokolwiek to jest, ale dziadek mówi, że jeździ w S P D kach. A to złe. To chyba te wpinane pedały, nie mam pojęcia. Trzeba się rozpędzić. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Tata, w niektórych miejscach ramą zahaczam. Dobra, przeżyłam. O Jezus. W dużych miejscach ja ramą zahaczałam.
Jak to ramą?
No ramą zahaczałam o te hopy, jakich nie skakałam.
Tak?
Dobra, przeżyjemy to. To już jest łatwa trasa na szczęście. I można się trochę rozpędzić, bo nie ma hopek, z których dałoby się wyskoczyć. O, mój ulubiony fragment. Pełno, takie przyjemne bandy, naprawdę. Przyjemne. Piękne widokowe, przyrodnicze trasy. Pełno miejsca. Nie da się wylecieć praktycznie.